Urodziłem się 20 października 1893 roku. Wychowany zostałem w tradycji niepodległościowej, więc wybór drogi był dla mnie oczywisty. Gdy tylko stało się to możliwe, wstąpiłem do polskich drużyn strzeleckich. To tam uczyłem się dyscypliny i czekałem na rozkaz. I w końcu nadszedł. Noc z 2 na 3 sierpnia 1914 roku była gęsta od napięcia. Komendant Piłsudski wydał rozkaz, a Władysław Prażmowski-Belina dobrał ludzi. Było nas siedmiu: Belina, Janusz, Zdzisław, Grzmot, Hanka, Kmicic i ja, Bończa. Nasza misja była jednak bardziej zuchwała, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Nie dosiadaliśmy koni. Na akcję wyruszyliśmy dwoma bryczkami. Naszym pierwszym celem było stać się kawalerią. Mieliśmy przekroczyć granicę zaboru rosyjskiego jako zwykli podróżni i zdobyć konie na wrogu. Dopiero wtedy mieliśmy rozpocząć prawdziwy rekonesans. Strach mieszał się z niezwykłym uniesieniem. Byliśmy awangardą. To nie był jeszcze marsz armii, ale cichy, niemal szalony pierwszy krok ku odrodzeniu kawalerii polskiej. Moja misja z Beliną była początkiem. Później walczyłem w szeregach pierwszej kadrowej, a następnie jako komendant plutonu w 5. Pułku Piechoty Legionów, który dumnie nazywano Pułkiem Zuchowatych. I tacy byliśmy. Szliśmy przez kolejne bitwy z wiarą, że każdy krok przybliża nas do wolnej ojczyzny. Moja droga skończyła się na Wołyniu. 4 lipca 1916 roku. Bitwa pod Kostiuchnówką. Ziemia drżała od wybuchów, powietrze gęstniało od dymu. Pamiętam ogień, krzyk i ciemność. Zygmunt Karwacki, pseudonim Bończa, poległ śmiercią bohatera w jednej z najkrwawszych bitew Legionów Polskich. Jego ofiara nie poszła na marne. Za niezłomną postawę i męstwo w boju został pośmiertnie odznaczony najwyższym polskim orderem wojskowym, Orderem Virtuti Militari piątej klasy i awansowany do stopnia kapitana. Jego ciało spoczęło we wspólnej mogile legionowej w Wołczewsku na Wołyniu. Dziś po tym cmentarzu nie ma już śladu. Jednak pamięć o jednym z siedmiu zuchwalców Beliny, jednym z pierwszych żołnierzy sprawy niepodległości trwa. Jego dziedzictwo, wierna służba Polsce aż do ostatniej kropli krwi, pozostaje wiecznym wzorem dla przyszłych pokoleń. Jeśli spodobała Ci się ta krótka opowieść i chcesz poznać kolejne historie, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i zasubskrybujesz mój kanał. Do usłyszenia!